Witam serdecznie, moim gościem Krystian Olchawa, Instalacje Pietruszka.
Witam serdecznie.
Krystian, żółta kartka pierwsza, żółta kartka druga dla waszego obrońcy. Jakbyś ją spuentował, słuszna, niesłuszna, oceń?
Myślę, że w pierwszym faulu kartka w ogóle nie była słuszna. W drugim można było się kłócić, no ale obydwoje atakowali piłkę. To, że Tomek gdzieś tam wsadził nogę, no to skutkowało żółtą kartką, no ale w tym pierwszym faulu niepotrzebnie, naprawdę niepotrzebnie.
No właśnie, to skutkowało żółtą i czerwoną kartką, gdzie osłabiło wam tutaj zespół, nie mieliście zmienników, ale trzeba wam przyklasnąć, bo rozegraliście tak naprawdę 70% tego spotkania o jednego mniej i tak naprawdę pokazaliście wielką klasę, jeżeli chodzi o umiejętności.
No, zagraliśmy bardzo dobry mecz, no potrafiliśmy ich w czwórkę zabiegać. Ja wracający po kontuzji już w końcówce kompletnie nie czułem nóg, żeby biegać, takie skurcze łapały. No ogólnie pokazaliśmy bardzo dobrą klasę i potrafiliśmy zagrać ten mecz na najwyższym poziomie.
Jak zaprezentowała się drużyna przeciwna?
No na pewno bardzo dobrze z tyłu potrafili rozgrywać piłkę, szukać z przodu tam Kacpra bodajże. No i cały czas nas atakowali i udawało się im to.
Chcielibyśmy taką drużynę instalację Pietruszkę taką właśnie zawsze widzieć, taką jak dzisiaj, pomimo braków kadrowych, potrafiliście dzisiaj zrobić coś z niczego. Czy w ostatnich kolejkach taką będziemy drużynę widzieć?
No walczymy o te miejsce jak najbliżej tej tabeli z początkowymi miejscami. No myślę, że jak zagramy tak walecznie jak dzisiaj, tylko bez tej czerwonej kartki, to w innych meczach pokażemy się naprawdę z dobrej strony.
Dziękuję za wywiad.
Dziękuję bardzo.